To niesamowite, jak ktoś szybko staje się całym naszym światem. Mamy euro, nie? dwa tysiące dwudziesty czwarty, coś takiego. Mam na- Jest jakiś dzisiaj mecz? Tak? Mam nadzieję, że nie wygra z naszym weselem. Nie wiem, kto gra. Ale pamiętam, jak osiem lat temu odbywało się Euro dwa tysiące szesnaście i zakochana w Alfredzie zaprosiłam go do siebie na mecz. A rodzicom powiedziałam, że będziemy się uczyć chemii. <laughs> To była chemia między nami. <laughs> Tak mi się strasznie ten Alfred spodobał, że nie mam pojęcia, kto wtedy grał z Polską. Ale pamiętam, jak strzeliliśmy gola w tej przeciwnej drużynie. I pamiętam to, bo to było tuż po tym, jak zapytałam Alfreda, czy od teraz będzie mój.
Pięknie wyglądasz. Tak, bardzo pięknie. Wszystko w porządku?
Tak.
Dużo emocji?
Tak.
Ja, Alfred, biorę Ciebie, Marto, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Marta, biorę Ciebie, Alfredzie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam jej błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
No i tak już osiem lat jest mój, ja jestem jego. Ale to dzisiaj oficjalnie przed Bogiem i wami wszystkimi obiecaliśmy to sobie, że już zawsze on będzie mój, ja będę jego. No już nie mogę się doczekać tych kolejnych lat razem. To niesamowite, jak ktoś szybko staje się całym naszym światem.